Czy w Granny Chapter dwa, czyli część druga, można wejść y, do security y, bez używania y, zdjęcia y, dziadka? Dokładnie nie do security, tylko wejść już tam dalej, żeby móc uciec helikopterem. Spróbujemy wejść na głowę babci i w tym samym czasie yy, właśnie zobaczyć, czy to się rzeczywiście uda, czy można to po prostu tam otworzyć, bo wejść już wiecie, musimy normalnie, ale czy to będzie dało się to otworzyć. Babcia już jest i pyk, strzelamy. Zobaczymy, czy to się, czy to się uda. Mm. Musimy raczej babcię też da tutaj tak, żeby ona zwisała. I czy będziemy mogli jakoś wejść? Jeszcze spróbujemy. No niestety mi się nie udało, chociaż wiedziałem, że inni mogli twórcy to zrobić. Niestety mi się nie udało. Nie udało mi się tego zrobić, więc jest to y, nie do zrobienia dla mnie y, w dzisiejszym y, shorcie. Jednak widziałem, że innym to się udało, więc chyba to jest możliwe, ale mi się niestety nie udało.